Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem 797 355 341.
Hala widowiskowa przy Koneckim Centrum Kultury działa już od kilku miesięcy i już kilkukrotnie zapełniała ją publiczność. Nie ma ona jednak jeszcze profesjonalnego sprzętu nagłaśniającego i całej inżynierii sceny, w tym projektora kinowego. To jednak zmieni się w najbliższych miesiącach. Gmina otrzymała właśnie środki na ten cel.
Dostaliśmy decyzję w piątek dokładnie o uwolnieniu do naszej dyspozycji 2 milionów złotych przydzielonych nam, czy przyznanych nam w ramach naboru tego w Polskim Ładzie na inżynierię sceniczną sali widowiskowej. O, to jest bardzo dobra wiadomość, dlatego że jeszcze w tym tygodniu prawdopodobnie ogłosimy przetarg. Ja przypomnę, że te 2 miliony złotych pozwoli nam na to, żeby salę wyposażyć w kompletną inżynierię sceniczną. Tam jest przewidzianych kilka ramp do podwieszania dekoracji, oświetlenia, nagłośnienia, ale też dla zainstalowania aparatury kinowej. W ten sposób będziemy mieć w zasadzie skompletowane wszystkie urządzenia, wszystkie elementy wyposażenia całego Koneckiego Centrum Kultury i zarówno imprezy sceniczne, widowiskowe, koncerty, jak i na przykład projekcje filmowe najbardziej popularnych hitów będą mogły się odbywać również na tej dużej sali.
Samorząd gminy Końskie chce rozstrzygnąć przetarg na zakup urządzeń, w tym także aparatury kinowej do końca czerwca. Montaż sprzętów oraz ich testowanie miałyby mieć miejsce w trakcie wakacji, tak by na jesieni każdy mógł już korzystać w pełni z nowej sali widowiskowej.